Dzień dobry, Tomasz Fyda z tej strony Ottimo Systems. Zapraszam Was serdecznie na krótką relację z dnia otwartego z hurtowni mazi. Słuchajcie, podczas dzisiejszego dnia otwartego zaprezentowaliśmy kilka nowości, a także naprawy. Między innymi na płycie kaszmir, do której mamy dobrane aż cztery grupy produktów. Jest to oczywiście pisak, wosk miękki, wosk twardy, a także farbę akrylową właśnie w kolorze kaszmir. Pokazywaliśmy również naprawy na blatach, zestawami do naprawy płyt i blatów. Są to zestaw C siedemdziesiąt, który zawiera oczywiście woski twarde, a także zestaw C siedemdziesiąt dwa, który za-, zawiera woski twarde oraz woski miękkie. Przy tym zestawie jest oczywiście możliwość wyboru kolorystyki, czyli stolarz może sobie przyjść do hurtowni spośród naszych dziewięćdziesięciu pięciu kolorów, wybrać te, które go najbardziej interesują. Oprócz, e, naprawy płyt i blatów zaprezentowałem dzisiaj również produkty okołonaprawcze, między innymi klej cyjanoakrylowy z aktywatorem, przede wszystkim siła połączenia, odporność na naprężenia to są jego dwie główne cechy. Klej bardzo dobrze reaguje z wilgocią, dlatego możemy go wykorzystać na przykład do klejenia mebli łazienkowych. Prezentowałem również hugone wraz z naszą mikrofibrą. Świetny środek, jeśli chodzi o czyszczenie i pielęgnację frontów akrylowych, ale również, e, frontów lakierowanych. Polecam go szczególnie w połączeniu właśnie z naszą, e, mikrofibrą. I tutaj dalej przechodzę już do stanowiska, gdzie mam produkty do surowego drewna. Jest to między innymi szpachla w proszku, szpachla na bazie kazeiny do rozmieszania z wodą, która nie zapada się, delikatnie puchnie po nałożeniu. Bardzo dobrze sprawdzi się na średnie i duże ubytki w surowym drewnie. Alternatywą dla tej szpachli jest szpachla gotowa, przede wszystkim na małe ubytki. Co jest fajnego w tej szpachli? Ona nie zasycha w środku. A dzieje się tak dzięki temu, że ma specjalistyczną końcówkę, która powoduje, że powietrze nie dostaje się do środka. I oczywiście dla osób, które dużo pracują w drewnie, mamy również poliamidy, czyli wypełniacze B C D, wypełniacze poliamidowe, które świetnie wchodzą w strukturę, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju pęknięcia, ubytki na sękach czy kanałach żywicznych. Słuchajcie, to tyle ode mnie na dzisiaj. Zapraszam jeszcze raz na kolejne targi. Do zobaczenia.